Przygotowanie kabli rozruchowych porządnych zacznę dosyć nietypowo. To są kable kupione. Te kable wyglądają mniej więcej tak. Sprzedawane są w fajnym, gustownym opakowaniu. I co tutaj mamy? Coś pomiedziowanego. Bo to nie jest miedź, to chyba jest po prostu nawet lakier na czymś. Nie wiem na czym, zobaczymy. Do czego te kable się nadają? No nie jako kable rozruchowe. Po pierwsze są za krótkie, a to tak mocno za krótkie. Kable rozruchowe muszą być długie. Tutaj styk jest, no coś jest przygniecione. Delikatnie blaszkami, które bardzo łatwo jest rozgiąć. No i mamy przewód. Ja go tak skręcę, żeby było lepiej widać. I dla porównania, tu w ręku mam przewód kupiony w gumowej izolacji olejoodpornej. To jest przewód 16 mm kwadrat. Napisane jest na nim, że włoski. Zdejmę teraz z niego izolację. Prawdziwa guma. Wcale niełatwo ściągnąć, naciąć. I teraz proszę porównać. To chyba wiele mówi. Ponieważ już mam te zaciski, to chcę je wykorzystać. Spróbuję ten przewód przylutować tutaj, ale żeby prąd równo obciążał oby dwie strony zacisku, to zrobię tak, że zdejmę więcej izolacji, tak aby przylutować część tu, to sobie przeszło tutaj i część przylutować w ten sposób tu. Dzięki temu lut tu i tu pozwoli zasilić równomiernie obydwie części. Lut tu i tu pozwoli zasilić równomiernie obydwie części, a jednocześnie będzie to mogło pracować. Więc jeszcze raz potwierdzę wymiar. Przylutujemy mniej więcej tutaj, wchodzi tu i mogę odtąd naciąć na jakimś tam sensownym odcinku, żeby ten kabel zgrzać i przylutować oraz zacisnąć.
Dobrze, jak nóż nie jest za ostry. Lekko używany jest najlepszy. Wtedy nie ma problemu, nie przetnie żył miedzianych. Ok. Trochę porządku, niepotrzebne rzeczy odłożyć. Teraz tak, mogę lutować za pomocą kwasu. Wolę kalafonię. Jeżeli tylko to złapie lut, muszę przeprowadzić próbę. Kabel by wszedł tu. Bardzo jestem ciekaw, co to jest za metal. Mam nadzieję, że po prostu żelazo czy stal, a nie aluminium. Nie, twarde. Mógłbym magnesem sprawdzić. Ok, to się powinno lutować. Spokojnie. Nawet nie będę wstępnie cynował tego kabla. Dlaczego? Ponieważ użyję potwornej lutownicy o niesamowitej mocy. Nawet nie będę nagrzewał i wyciągał lutownicy kolbowej. Nie ma sensu. A przynajmniej tak mi się wydaje. W sumie testuję tą lutownicę, więc sprawdzimy. O, końcówkę mógłbym tą podsynować, będzie łatwiej. Muszę sobie naszykować cynę. Jest niestety ograniczenie. Byłby przydatny tygielek do cynowania. Proszę zobaczyć, natychmiast się cyna rozprowadza. Nie no, po prostu. To jest zupełnie inna klasa pracy z tą lutownicą. Ech. Nie mam trzeciej ręki tutaj. Jakieś małe imadełko, ale nie jestem go w stanie zamocować na tym stole. Kabel mi ucieka. W końcu ciężki, porządny. Ale punkt po punkcie. Jeszcze trochę tu dołożyć cyny, tam dołożyć. Sama się rozprowadza. Mam nadzieję, że to dobrze widać na filmie. Nawet niespecjalnie się muszę starać. Masakra. Można się w ogóle nie starać, a wychodzi.
Kiedyś należało chociaż odrobinę się postarać. No proszę zobaczyć 16 mm kabel, a ja lutownicą transformatorową. Do głośników, jak ktoś ma grube kable, chociaż no nie aż tak, ale już zasilanie wzmacniaczy w samochodzie, no to taki kabel do tego jest, no nadaje się, jest stosowany. I w tym momencie, jeżeli jest potrzeba pocynowania takiego kabla albo przylutowania, przedłużenia, rozdzielenia, świetna sprawa, taka lutownica. Dobra, kabelek trochę się też nagrzał, muszę uważać. Staram się to robić w miarę szybko, żeby... Co mi tutaj hałasuje ta namiastka porządnego zacisku. Staram się to robić w miarę szybko, żeby nie przedłużać niepotrzebnie. Tej akurat sceny nie chcę przyspieszać, żeby było widać, jak się cyna rozprowadza, jak pije ją tutaj przewód. Żeby przewód cynę wypił, że tak powiem, że ta cyna wsiąkła w środek, to musi być przewód rozgrzany. Po prostu musi być w środku gorący. To nie da się tylko po powierzchni uzyskać takiego efektu, że się rozpłynie. Proszę zobaczyć, o, wchodzi w środek. A trochę z tej strony. Będzie jeszcze szybciej, bo już jest wstępnie rozgrzany. No i na razie naniosę tak powierzchniowo. Muszę go poodwracać gruby przewód. Cyny naszykować. Jak rozprowadzę trochę cyny na powierzchni, to wtedy go jeszcze raz rozgrzeję, bo dobry przewód miedziany potrafi po prostu wypić dowolną ilość cyny. Ok. No mam nadzieję, że tutaj dobrze widać na filmie, jak się wchłania. Po prostu myk już. I czym operuję? Leciutką lutownicą. Odkładam. Nie muszę myśleć jak przy dużej kolbowej, gdzie położyć, bo u mnie na przykład w mieszkaniu jest ten problem. Meble, dywan, no żeby gdzieś nie dotknąć, jakieś elementy, rzeczy drogie z plastiku. No szkoda by było tak dotknąć, porysować. A tu raz i dwa. Dobra. Teraz zacisnę tutaj w tym i zaraz wrócimy do lutowania. Musiałem odczekać, aż przewód odrobinę ostygnie, żeby go tutaj spokojnie zacisnąć. I teraz tutaj odizolowaną część zacisnąłem, czyli tutaj jest zaciśnięte bez izolacji, tu jest odsłonięta izolacja, tu jest na izolacji zaciśnięte i tutaj też jest zaciśnięte bez izolacji. Teraz mogę to tylko złapać tak, żeby się nie poparzyć.
Naszykować sobie oczywiście cynę, topnik, nabrać trochę topnika i grzeję. Odrobinę cyny na początek zawsze pomaga złapać lepszy kontakt termiczny. Szybciej następuje nagrzewanie się. Tutaj muszę nagrzać ten przewód i nagrzać jeszcze metal tutaj tego klipsa, żeby to dobrze zlutować. Będzie widać, jak się rozpływa cyna. Rozgrzać. Tutaj pomiędzy. Dobrze, żeby weszło. Tu potrzebuję dać więcej cyny, trochę inaczej muszę to ustawić. Muszę tutaj po prostu zalać cyną. Ponownie rozgrzewam. Tu mi uciekła kulka. Jest. Ok. Czyli teraz oprócz ściśnięcia mechanicznego cienką blaszką, czyli bardzo kiepskiego, to jeszcze dodane jest połączenie lutowane. Zmieniłem trochę organizację tutaj stanowiska pracy. Przypiąłem sobie ten krokodylek po prostu do magu i madełka, żeby robiło zaobciążenie. Teraz będę mógł spokojnie operować, znaczy spokojnie, w miarę spokojnie operować lutownicą i cyną. Gdzie bym chciał dojść? Tu. Teraz przylutuję dół. O, przylutowałem górę, a teraz dół kabla do blachy. Rozpływa się. Teraz trzeba zasilić trochę cyną. A proszę pamiętać, że ja tutaj drastycznie przegrzewam tą lutownicę. Robię tak, ponieważ w ramach testu chcę sprawdzić, ile wytrzyma. Proszę tego tak nie robić.
O, powinien się zmniejszyć teraz brum. Miałem tutaj zakłócenia, ale to nie od lutownicy. Także proszę nie przegrzewać lutownicy, bo szkoda by było jej. Proszę zobaczyć, taka powierzchnia, taka objętość tej metalu, ona po prostu bzyk i heja. Tutaj ładnie rozpłyniemy. Tu jest zrobione. Tutaj bok też jest. Tu jeszcze mogę trochę dodać. A jest, rozpłynęło się. Z tej strony zrobione. Teraz tu, tylko trzeba uważać, żeby tutaj się nie oparzyć, bo gorące. Na początek góra. Proszę zobaczyć, jakie tempo lutowania. Kabel 16 mm kwadrat to nie są 2 minuty rozgrzewania. Po prostu chwila jest. Do tego duża powierzchnia blachy. Tu jeszcze nie pije, jeszcze za mało rozgrzane. Damy trochę topnika. Tu jeszcze zimne, nie widać, nie widać. Spróbuję przesunąć. Też nic, odwrócę to, żeby było lepiej widać. Tak. Muszę trochę ręką przytrzymywać, nie będzie za wygodnie, ale trudno. Blachy już jest. Już piję. Teraz sobie przytrzymam lutownicą. Niech wejdzie cyna, musi mieć co łączyć. Dobra, góra przylutowana. No, test lutownicy na przegrzanie zaliczony. Odrobinę topnika. Proszę zobaczyć, po prostu od razu płynie. Mogę ruszać, ale jeszcze nie jest zgrzany tak. O, teraz. Teraz się ruszyło, dobrze. Muszę zobaczyć jeszcze z drugiej strony. Mała rezystancja tego połączenia ma kluczowe znaczenie dla łatwości rozruchu.
Z tej strony jeszcze cyny dodać. Duża rezystancja, duży spadek. Mała rezystancja przy takich natężeniach prądu będzie oznaczała mały spadek, czyli łatwiejszy rozruch. Nie zmarnujemy dużego przekroju tego kabla. Nie będzie to na darmo wydany pieniądz na porządny kabel z prawdziwej miedzi i gumy. Ok, muszę teraz to chwilę ostygnąć. Już poza kamerą dodałem tutaj jeszcze odrobinę cyny. Podcynowałem też ten odsłonięty przewód, więc to połączenie tutaj jest bardzo masywne. Mogę nasunąć teraz na to osłonkę i tanie i do niczego innego nieprzydatne zaciski wykorzystałem do zrobienia własnego rozwiązania, własnych kabli. Ciąg dalszy za chwilę, bo to nie jest koniec produkcji kabli własnej twórczości. Chcę tylko pokazać jeszcze jedną rzecz. Taki kabel był oryginalny. Po jego zwinięciu mamy, proszę bardzo, około 3 mm. Kabel 16 mm kwadrat. To nie jest 3 mm. O, to akurat ścisnę go. To się tak nie uda w prosty sposób. Może tak. To jest jakieś 5,5-6 mm. No.